Siemano, witaj, tutaj BurŻ DSO. Dzisiaj witam Cię w odcinku, w którym pokażę swoją działkę. Często na live'ach mówię, że coś na działce będę robił, że wróciłem z działki i teraz streamuję albo coś w ten deseń. No i kilka razy zapowiadałem, że pokażę, co na tej działce się znajduje, generalnie co to jest za działka. No i dzisiaj właśnie tutaj jestem sam. No i stwierdziłem, że to dobry moment, by nagrać. No a generalnie też motywacją do nagrania takiego filmiku jest to, że później w zimę będzie fajnie sobie w taki filmik wejść i zobaczyć, jak fajnie było w lato. Jak wszystko rosło i w ogóle. Tak się wrócić na chwilę, chociaż na filmiku. Bo zimy to ja generalnie nie lubię, a ty? Daj znać w komentarzu. No i myślę, że przejdę do prezentacji działki. No, już. No słuchajcie, tak to ogólnie wygląda. Działka, jakich w Polsce tysiące. Jest to jeden wielki teren podzielony na mniejsze działeczki, na których każdy może hodować co chce, powiedzmy. Dzisiaj jest generalnie sobota i to już wieczór, jest po 18. Tam ktoś coś sobie remontuje, tam ktoś... O, tam jakiś pies. Też jacyś ludzie są na innych działkach. No ale generalnie idziemy i pokażę wam, co tu jest. Zobaczcie. Tutaj rośnie bazylia. Truskawki, poziomki. Powiem wam, że... Ale to zaraz przejdziemy. Tutaj trochę trawnika, róże, słoneczniki. Kompostownik, który zawaliłem ostatnio trawą, ponieważ kosiłem trawę i się trochę górka usypała. No kibelek, ale to nie ma co pokazywać. Pokażę wam zaraz sam domek. Generalnie powiedzmy sobie, czy warto w tego typu działkę inwestować. No powiem wam, że jeżeli ktoś mieszka w bloku, a niekoniecznie lubi cały czas siedzieć w domu albo tylko szlajać się gdzieś po mieście, a ma na to trochę czasu, no taka działka jest naprawdę, komar, genialną opcją. Nie jest to bardzo droga inwestycja, jedynie pierwsza opłata za wykup, czy tam, nie wiem, wynajem takiej działki to jest odrobinę większa, a później rocznie płaci się jakieś tam za wodę, składki, no i jakieś tam mniejsze roczne składki. I powiem wam, że tak w kwietniu, jak była ta pandemia, no oczywiście tutaj jest teren zamknięty, jest to, można powiedzieć, własność prywatna, dlatego w trakcie pandemii, gdy nie można było chodzić po miejscach publicznych, tutaj jak najbardziej można było sobie przejechać i no to była genialna opcja, żeby nie gnić w domu.
No i naprawdę, jeżeli ktoś ma odrobinkę pieniążków, niedużo czasu, no bo jednak trochę zajmuje to wszystko czasu. No też zależy, jaką kto ma działkę. Może być działka typowo rekreacyjna albo uprawowa. No jeżeli ktoś hoduje dużo rzeczy. O, zobaczcie, tutaj jest bób. Lubicie bób? Moja mama lubi bób, dlatego jest go tutaj sporo, ale już zaczęły się zbiory. Typowo uprawowa działka, no to wiadomo, że będzie pochłaniała więcej czasu, no bo trzeba przyjeżdżać, plewić, podlewać, no i generalnie pielęgnować te wszystkie owoce i warzywa, jakie na działce mogą się znajdować. Zobaczcie, tutaj fasola. No ale jeżeli ktoś ma trawnik, jakiś basen na grilla, żeby posiedzieć, poopalać się, jakieś oczko wodne, no to nie jest to aż tak wiele czasu, jedynie przyjechać, skosić, coś tam porobić, jakieś kwiatki posadzić, no nie? Też gdzieś tam koło kwiatuszków wyplewić. No ale wtedy działkę nie pochłaniasz tyle czasu, można więcej tego czasu spędzonego na działce poświęcić na odpoczywanie. No ale tak porobić coś w ziemi też jest spoko. Tutaj buraczki. Jakieś dziwne kolory wychodzą na tym nagraniu. Słoneczników trochę. Generalnie te słoneczniki to są bodajże no samosiewce, same się tutaj posiały. Nie wiem, nie kojarzę, żebym ani ja czy mama tak na środku tutaj, żebyśmy siali słoneczniki. No ale wyrosły to są. A i tutaj patrzcie, tu jest taka sytuacja, że są ogórki, były zasiane ogórki i sobie ogórki są. No i wśród tych ogórków wyrósł taki jeden duży, na początku myślałem, że ogór, ale nie, to nie ogór mutant, tylko wyrosła dynia. Zobaczcie, jaka urosła tutaj dynia. Jest tutaj, tutaj. To jest ta taka duża dynia, co się z niej zawsze w Polsce coraz częściej wycina na Halloween, buźki i tak dalej. No to taka dynia właśnie tutaj wyrosła wśród tych ogórków. No ale nie była planowana, ale w sumie spoko, że obrosła. Ale zobaczcie, jedna dynia z jednego nasionka jest tak ogromna, jak, no nie wiem, jak dziesiątki, jak nie setki nasionek ogórków, jakie tu były posiane. No także trzeba z tymi dyniami uważać. No i tak naprawdę na 5 czy 10 nasionek to by tutaj cały ten teren mógł zająć tych dyń. Ale ogórki są. Ogórki się bardzo opłaca siać, bo jest ich zawsze dużo. Są rzeczy, które się mniej opłaca siać, no bo a to nie urosną, a to i tak jest ich na tyle mało, że można sobie kupić i wcale nie wyjdzie drożej.
Ale ogórki zawsze się opłaca zasiać, no bo jest ich naprawdę na tyle, że potem już raczej nie trzeba nic kupować. I mama też właśnie robi jakieś tam do sałatek, słoiki i różne takie wyroby z ogórków. A tutaj jeszcze jedna dynka, ale cieszę się, że ta dynia urosła, bo ja lubię takie duże dynie. Lubię się patrzeć, jak one rosną takie duże. No tutaj trochę trawnika, tu jakiś skalniaczek z mamą zrobiliśmy. Bardzo ładnie tutaj urosła ta poziomka. Jedną poziomkę tutaj zasadziłem wtedy. No i kurde, taka super wyrosła, a tamto takie mizerne. No jest i basen, który w chwili obecnej nie jest wypełniony wodą, bo nie jest, bo lato w tym roku jest jakie jest, non stop pada, 30 stopni to ja nie wiem kiedy ostatnio było. Znaczy podchodzi pod 30, ale 30 to nie było. Pamiętam jak kiedyś było po 40 stopni gorąca w lato, no ale chyba tak już nie będzie. No i bez przerwy pada, no i nie opłaca się tego nalewać, a nie mamy żadnej plandeki, żeby to zakrywać i wiecznie robaków i wszystkiego nawpada, to wtedy to żadna przyjemność się kąpać, to tak w robalach to i się można pojechać wykąpać gdziekolwiek do jeziora. Kwiatuszki. Powiem wam, że tutaj cały ten teren, gdzie jest teraz trawnik, kiedyś tu były uprawy, jak jeszcze mój dziadek żył. No ale on miał czas tutaj dzień w dzień przyjeżdżać, robić to wszystko, no i mu się chciało. No ale tak jak ktoś jest młodszy, no to raczej woli posiedzieć i poodpoczywać na działce, dlatego zmniejszyliśmy te uprawy do po prostu takiego terenu. No a tutaj resztę mamy w trawniku. Stolik na grilla jakiegoś, porzeczki czarne, tam jest jedna czerwona. Orzeszek, jeszcze jeden orzeszek z Biedronki, jakieś krzewy, mój rower, maliny, ale jakieś lipne te maliny, coś zbytnio owoców nie mają. No, nie no, coś tam trochę jest. Lubicie maliny? O, wpadłem teraz na pomysł, że poproszę was o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji. I z góry dziękuję, jeżeli to zrobisz. No chyba, że już subskrybujesz. No ale to w takim razie dziękuję, że subskrybujesz. Więcej słoneczników. Sporo mamy tutaj drzewek. A to jeżyny. A z lasu przyniosłem. Ale to są chyba... Bo są jeżyny zimozielone, że nie usychają na zimę. I są takie zwykłe jeżyny. No ale tamte nie pamiętam, jak się nazywają. O. Zobaczcie, co tutaj mamy. Takie oczko wodne.
Można powiedzieć, to jest... Ten zbiornik to jest taka wanna zakupiona w domi. Powiem wam, że takie ustrojstwo bardzo drogie. No niby kawałek plastiku jakiś tam wymodelowany, a trzeba było trochę za to zapłacić. Zobaczcie, ile tu jest pająków wodnych. Pamiętam, jak na początku, na wiosnę, były tutaj dwa pająki, a teraz się tak rozmnożyły, że jest... No, same pająki tu są. A to przyniosłem ze stawu, bo tam dalej trochę są stawy. I tam jest dużo takich właśnie, to nie jest lilia, mama mi mówiła, co to jest, ale nie pamiętam. W każdym razie nie, to nie lilia. I to przyniosłem. I na początku zmarniało, no ale jakoś coś próbuję, no trzyma się, nie więdnie całkowicie. Coś tutaj kombinuję, żeby może podrosnąć. Kwiatek miało i została jedynie taka bulwa. Ale co z tej bulwy będzie, to nie wiem. Powiem wam, że tutaj były kiedyś żółwie. Mieliśmy tutaj żółwie wodne, ale już ich nie ma. Takie kwiatuszki. To jest właśnie domek. Domek ten został zbudowany przez mojego dziadka dawno temu. I sobie jest taki ładny, murowany domek. Tutaj więcej jeży, no ale to jest jakieś badziewie. Nie wiem, czy coś z tego będzie. Tutaj są winogrona. Kiedyś te winogrona były tylko tutaj, na takiej podstawce metalowej, żeby się mogło winogrono potem piąć, ale ja zrobiłem ze sznurków o tak odtąd właśnie do tamtąd, do rogu, ze sznurków takie coś, żeby ten winogron cały tutaj obrósł. Tyle, że no te sznurki mają już 3 lata, to były takie zwykłe sznurki, bo to jakoś 2-3 lata temu zrobiłem. No i to teraz strasznie opadło. To powinno być, no jak kończy się tutaj, to powinno wisieć gdzieś tutaj znacznie wyżej. No i w przyszłym roku będę musiał zrobić nowe i zrobię z takich sznurków chyba na pranie, takich plastikowych, czy jakie to tam są. I nie opadnie. No bo teraz to prawie się dotyka tutaj stolika, no to nie. Tak to zbytnio być nie może. No ale jest fajnie. Tutaj są takie drzewka. Kiedyś mieliśmy 3 drzewa takie spore. Było grusza, właśnie to jest grusza i dwie jabłonie. Ale przyjechał taki ułomny pan, który został poproszony o przycięcie tych drzew, bo były naprawdę duże i się łamały.
I przyjechał mądry pan, został poproszony o obcięcie. No to ściął wszystko, no to ściął po ziemi. Jedynie tutaj taki kikut zostawił, bo mu chyba potrzebne nie było. A powiem wam, i było powiedziane, że może sobie zabrać drewno stąd, że zapłatą za to będzie po prostu drewno, no bo pewnie gdzieś tam na opał do domu było mu potrzebne. I była jeszcze taka drewniana ławka z takiego bala właśnie. No to kurde, nawet ławkę wziął. Także no comment trochę. Niektórzy to ja nie wiem, skąd się urwali. No, a tutaj więcej kwiatków. O. A tu domek właśnie taki. Może spróbuję jakoś inaczej to nagrać, żeby było fajnie widać. O, ja sobie na tym stanę, tylko żebym tam nie wpadł, bo będzie lipa. O, taki domek. Tam jest też stryszek, tam są jakieś drewniane rzeczy, jakieś paliki, nie paliki. No i tutaj rzeczy mojego brata. No i tak to wygląda. W środku nie będę pokazywał, co jest. W środku są pozamykani hejterzy. Nie, no nie ma hejterów dużo. Wystarczająco, żeby się mieścili. Taki żarcik. No. I tak by to, słuchajcie, wyglądało. Także, tak jak mówię, bardzo się opłaca inwestować w działeczkę. No, w trakcie tego koronawirusa i tych totalnych obostrzeń, no to było coś niesamowitego móc wyjść i tu przyjechać i coś porobić, gdy nie można było tyłka z domu ruszyć. Kurczę. Nic stąd nie widać. No. I tak by to, słuchaj, wyglądało. No i w sumie to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się podobał, że działeczka się podobała. I wiesz co, napisz, czy ty też masz jakąś działkę. I czy planujesz kiedyś kupno może takiej. Także co? Dzięki za oglądanie. Kurde, muchy mi siedzą na tym won. Dzięki za oglądanie. Żegna się z wami BurŻ. Siemano, papa.